No, dzisiaj się okazało, że zabawki z Chińczyka będą jutro dopiero, bo je mam, ale mi się nie chce nagrywać. I muszę iść jeszcze na konsultację do szkoły. <clears throat> Więc mam dzisiaj ten specjal, który miał być w tamtym. Taki specjal. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale to jest taka tabliczka, w której można odbić sobie rękę. Boże. Musiałabym mieć kogoś, kto by mi trzymał telefon. A, ciu. Patrzcie, na kolanie się odbija. Takie coś. Odbija, o. Widzicie? Można sobie odbijać rękę. O. Patrzcie, jakie to jest fajne. Można odbić wszystko. Twarz nawet można odbić, tylko moja jest tak brzydka, że nie chcę pokazywać, co nie? O. Kolano można odbić. Wszystko. Fotel. Kawałek fotela. Nie wiem, co jeszcze można odbić. Wszystko można w tym odbić. Więc to jest ten specjal, który miał być w zabawkach z Chińczyka na sam koniec, ale z tego powodu, że mi się nie chce. Ale mam te zabawki. Teraz ich nie znoszę. Nie, nie, nie. <clears throat> To film pojawi się jutro. I też z tego powodu, że nagrywałam to innym telefonem i ta osoba musi mi przesłać <clears throat> ten filmik, co nie? Więc to jest taka tabliczka. Kupiłam ją za 28 zł. <laughs> Fajna. Więc polecam kupować to. Co jeszcze? <clears throat> Jak zauważyliście, mam trochę chrypę, więc... A, i czy Speed Paint się podobał? Piszcie w komentarzach. Czy ten Speed Paint, czy jak to się tam gada? Chyba Speed Draw, Draft, czy coś takiego. To się mówi. Na takie bez kolorowania, ale zresztą... Ta, jeden pies. Powiedzcie, czy wam się podobało. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podobał mój styl rysowania i co bym jeszcze mogła dodać albo co odjąć. Takie różne rzeczy, pierdółki, różne rzeczy. O, w zakupach z Chińczyka wydałam dokładnie 42 zł, więc nasz Chińczyk rucha nas w dupę, bo takie drogie ceny dają, że po prostu z takiej małej zabawki 10 zł zapłaciłam, za to 28, to się opłacało. Pff.
Po prostu nie wiem. No dobra. Żegnam!